Dzień dobry, witam serdecznie na kanale, tutaj Maniek. Mamy dzisiaj 15 dzień wyzwania robienia pompek Tysona codziennie przez 30 dni, także jesteśmy w połowie wyzwania. Mamy dzisiaj 24 grudnia 2024 roku, także mamy dzisiaj Wigilię. Z okazji tego wszystkim życzę zdrowych i spokojnych świąt, żebyśmy mogli troszeczkę zaznać spokoju, troszeczkę wypocząć w te święta, bo od tego powinny być święta, prawda? Więc cóż mogę powiedzieć, lecimy z pierwszą serią. Uff. No i dobra, pierwsza seria. Standardowo czekamy. No i minuta minęła. Lecimy z drugą świąteczną serią.
Uff. Także mamy to. Bożonarodzeniowa seria zaliczona. Także jeszcze raz wszystkim życzę wesołych świąt. Tutaj był Maniek i do następnego. Cześć.